Linia twoich oczu obiega moje serce, Obrót tańca i czułości, Aureola czasu, nocna kołysanka bezpieczna. Jeśli już nie wiem, co dawniej przeżyłem, To dlatego, że twoje oczy nie patrzyły na mnie zawsze. Liście dnia i piana rosy, Różany kwiat wiatru, pachnące uśmiechy, Skrzydła kładące światło na ziemi, Statki ładowane niebem i morzem, Poławiacze odgłosów i źródła kolorów, Zapachy rozkwitłe z wylęgu jutrzenek, Składanych zawsze na słomie gwiazd. Jak dzień zależy od niewinności, Tak świat zależy od twoich czystych oczu. Krew moja cała płynie w twych spojrzeniach.